Sandra, ty ostatnio na swoim Instagramie podzieliłaś się, no myślę, takim bardzo intymnym wyznaniem dotyczącym twojej choroby. Wiem, że już y, jest y, wszystko dobrze i tak dalej, pewnie możesz o tym mówić na spokojnie, ale jaki to był czas, gdy borykałaś się z tą chorobą i jeszcze nawet wtedy nie znałaś diagnozy?
Z endometriozą tak naprawdę borykamy się przez całe życie, bo nawet jeżeli poddasz się operacji, to ona i tak z tobą jest. Ta choroba lubi wracać. Ja mam to szczęście, że od czasu mojej operacji, która miała miejsce pięć lat temu, nie miałam jakichś takich poważniejszych sytuacji, aczkolwiek znam kobiety, które tych operacji musiały przejść nawet kilkanaście. Wiesz co, endometrioza jest taką chorobą, o której dzięki Bogu mówi się coraz więcej. Ja wiem, że pojawiają się takie głosy, że znani ludzie próbują się lansować na różnych chorobach, w tym na endometriozie i że o tym ciągle mówią. Wiesz, ja nie jestem fanką takiego wywalania bebechów z życia prywatnego, ale uważam, że akurat ten temat jest wyjątkowy, dlatego że gdyby tak głośno o endometriozie, jak jest teraz, było wtedy, kiedy ja szukałam swojej diagnozy, to być może po drodze nie przeżyłabym wielu rozczarowań. Rozczarowań, jeśli chodzi o lekarzy, jeśli chodzi o stawianie diagnoz, bólu, cierpienia, które się z tym wiąże. Wiesz, ja miewałam takie sytuacje, kiedy ja po prostu miałam utrudnione wykonywanie pracy, bo przy tym poziomie bólu, którego doświadczyłam, nie byłam w stanie zbyt długo stać. A jak wiesz dobrze, bo kiedyś robiłam to, co ty, kiedy się jeździ na różne eventy, robi się wywiady z gwiazdami, to w dużej mierze ta prasa polega na staniu. Stoi się, czeka się na ten wywiad i mnie się po prostu bardzo ciężko stało. Wiem, że to brzmi być może bardzo banalnie, ale to cierpienie, ten, ten ból fizyczny przekładało się też na moją psychikę. Bo ja miałam poczucie, że się do niczego nie nadaję, że może sobie w sumie tą chorobę wymyśliłam, skoro żaden lekarz nie potrafi mi powiedzieć, co mi tak naprawdę dolega. Wiesz, ja przeszłam przez szereg różnych badań w poszukiwaniu tej źródła tego bólu. Więc jeżeli ktoś jeszcze raz powie, że na endometriozie to się dziewczyny lansują, to naprawdę no, będzie mi się nóż w kieszeni otwierał, dlatego że uważam, że o tym trzeba głośno mówić, bo wiesz, ja nawet, Karolina, dostałam sporo takich wiadomości, odkąd opowiedziałam o swojej chorobie pierwszy raz, tam chyba ze dwa lata temu, że dzięki temu, że ja o tym powiedziałam, dziewczyny poszły do ginekologa i niektóre, uważaj, po raz pierwszy. Więc jeżeli to moje gadanie ma komuś pomóc, to niech się czepiają.